Cześć, tu Optymalizator. Dzisiaj o prawdopodobnie najlepszym z najlepszych mierników jakości powietrza AirVisual marki IQAir. Jest to, jakby wspomniałem, chyba już najlepszy z najlepszych, naprawdę dobry miernik, ale też jeden z najdroższych. Kosztuje około 1400-1500 zł. I warto, powiem, że warto. Jeżeli tylko możecie sobie na to pozwolić, warto go kupić. Tak, są też tańsze wersje, jakieś chińskie odpowiedniki, można nawet już od 200 zł kupić, które są good enough, mogą być, ale ten jest naprawdę dobry. Też przemawia to za tym, że ja go mam już jakieś 6-7 lat i naprawdę w ciężkich warunkach pracował. Był tarpany po plecakach w różne miejsca, pracował 24 na dobę cały czas na biurku w domu, też w różnych warunkach. Przeżył też użytkowanie mojej córeczki, więc naprawdę polecam. Jest twardy bydle i do tej pory bardzo dobrze też wskazuje. Też ma mechanizm autokalibracji i ciągle jest wspierany przez producenta, ciągle można go kupić, więc naprawdę go polecam. Jeżeli tylko ktoś ceni sobie bezprecedensową jakość swoich rzeczy, których użytkuje, naprawdę warto zapłacić te pieniądze. Oczywiście można te tańsze alternatywy chińskie, na przykład taki Diemren za 125, który testowałem na przykład już za 200 zł. I to tak good enough. To jest tak jak, nie wiem, jak w samochodach. Dacia, która jest powiedzmy, daje radę, jeździ, jest nawet dobrym samochodem, no ale to nie jest takie coś jak stary, powiedzmy, dobry Mercedes, tak? Który jest cholerą, może Lexus kontra Dacia. Więc no tak samo też cenowo się różnią. Dobra, tyle gadania ogólnie, zacznijmy o konkretach gadać. <laughs> Tak. Mierzy ten miernik kilka parametrów jakości powietrza, takiej powiedzmy podstawowej, najważniejsze i robi to bardzo dobrze. Bo też nie tylko pomiar, a interpretacja, wizualizacja tych wyników są bardzo ważne. Więc mierzy temperaturę, no to wiadomo, wilgotność mierzy, już powiem tak, że po tych 5, 6, po tych 7 latach troszeczkę zawyża, ale wilgotność i temperatura to najmniejszy problem, bo to mierzą każde proste mierniki całkiem przyzwoicie. Ale mierzy też dwutlenek węgla i zanieczyszczenie powietrza pyłów PM2,5, to jest smog, czyli po prostu te pyły takie bardzo drobne, które nam wchodzą przez nasze błony komórkowe, wnikają się do krwi i te zanieczyszczenia, które tak drobne pyły po prostu są dla nas, potrafią być No wiem, zabójcze, no w długim terminie zabójcze. Dwutlenek węgla jest bardzo niedocenianym parametrem i też mierzy nam jakość powietrza, ale jeżeli chodzi o wentylację. A powiem Wam szczerze, notorycznie nasze przestrzenie są niedowentylowane, szczególnie tam, gdzie mamy jakąś wentylację grawitacyjną. To jest masakra, powiem szczerze. Dwutlenek węgla wpływa na jakość naszej koncentracji, jakość snu, jakość naszego na pracy. I tak, tutaj bardzo fajnie nam też ten miernik też interpretuje te wyniki. Jeżeli chodzi o właśnie temperaturę i zanieczyszczenie, i nam przedstawia to w formie na przykład buziek, tak zwanych kolorków i bardzo to fajnie. Więc jeżeli chodzi o dwutlenek węgla, tak szybko. Więc te 400 atmosfera, 600 to jest do 600 uznawane za jest super świeże powietrze. Do 800 to jest też uznawane za takie świeże powietrze, ale 800 to już taką jest granicą, gdzie już się powietrze zaczyna robić takie trochę nieświeże. Zwiększa się wrażliwość zapachowa, więc na przykład jak wejdzie się do nieprzewentylowanego pomieszczenia, czuje się taki trochę zaduch, to właśnie jest związane głównie z dwutlenkiem węgla, że nasze nozdrza stają się bardzo wrażliwe. I tak moje subiektywnie, też przez moich obserwacji, a zajmuję się tym ładne parę lat, no z 10 lat, więc wpływa to na jakość naszej koncentracji. Po prostu zaczynamy się powoli robić tak senni. Mówię to od 800 w górę, bo już tam 1000 ppm to jest ogólnie taka norma do wentylacji, że do 1000 ppm, a 1500, 2000, no to już zaczyna być źle. I notorycznie w domach naszych, mieszkaniach będziecie mieli powyżej 1000 ppm, gdzie człowiek się robi bardzo senny, nieskoncentrowany, rozkojarzony. Oczywiście do dwutlenku węgla człowiek się przyzwyczaja i żyje po prostu w tym, że tak powiem, w tym syfie po prostu, jeżeli chodzi o nieprzewentylowane powietrze, przyzwyczaja się, tak? Ludzie na łodziach podwodnych żyją też przy większych stężeniach dwutlenku. Można żyć, ale co to jest za życie, tak? No to bardzo fajnie nam ten mierniczek nam pokazuje. I co jest ważne, te dwa parametry najważniejsze, które no mało który miernik mierzy, czyli stężenie pyłów 2,5 i dwutlenku węgla, ten robi to świetnie, naprawdę dobrze i jeszcze się autokalibruje. Widziałem wiele razy, że już tam na przykład troszeczkę zaczynał coś pokazywać, wskazywać ten miernik trochę niedokładnie i pyk, zaczyna i się skalibrował i zaczyna pokazać znów bardzo dobrze, bardzo precyzyjnie. Jak też doczytałem na stronach producenta i też support producenta właśnie mi wyjaśnił, że te mierniki się autokalibrują, jeżeli chodzi o dwutlenek węgla i pyły PM2,5. I bardzo to dobrze, precyzyjnie pokazuje. Więc naprawdę to jest bardzo dobry miernik.
Gwarantuje po prostu nam wieloletnią, naprawdę bezkompromisową jakość pomiaru, jak na domowe warunki. Plus właśnie te wskazania, interpretacja wyników też, na przykład jeżeli chodzi o stężenie pyłów PM2,5, tam pokazuje w skali mikrogramy, takie małe na czarne zaznaczone, ale też pokazuje na skali indeksu jakości powietrza według norm amerykańskich. I to, które są dość rygorystyczne. Te, co wspomniałem o chińskich miernikach, to są według chińskich norm, czy tam chińskie, czy indyjskie, które nie są już takie rygorystyczne. <laughs> Więc polecam jednak trzymanie się norm amerykańskich, które no, są rozsądne, bo te... Kolejna sprawa to aplikacje i dostępy zdalne. Aplikacja webowa, która umożliwia dostęp zdalny do miernika i też aplikacja na telefon dedykowana. Bardzo fajna sprawa, oczywiście wymaga połączenia przez Wi-Fi z miernikiem, czyli skomunikowania go przez naszą sieć domową. Możemy zdalnie podglądać sobie parametry, przeglądać też historię. Też ważne, że ten miernik też ma podręczną to oczywiście bardzo fajną historię pomiarów, ale też możemy dalej sięgać, też sobie zobaczyć zdalnie jakość powietrza, ale fajnie, że nam na wewnątrz i też na zewnątrz. Też mamy w aplikacji też pomiar z otoczenia i też nam mierniczek, jeżeli go zintegrujemy z lokalną stacją pogodową i jakości powietrza lokalną, zewnętrzną, to też nam porównuje to, co mamy wewnątrz, a na zewnątrz. Na przykład jakość, <clears throat> możemy sobie patrzeć jakość oczyszczacza powietrza, jak na jaki stopniu oczyszczamy powietrze w stosunku do tego, co mamy na zewnątrz. I to też nam pokazuje. I też tutaj różne rekomendacje. A co do wad tego miernika, dużo nie ma. O dziwo, ale są takie pewne, no, na przykład takie, że ja w moim nie mam języku polskiego w samym urządzeniu, bo w aplikacji jeszcze tam, z tego co kojarzę, jest język polski czy webowej, ale tu w urządzeniu nie mam języka polskiego. Może w najnowszych wersjach może już jest, tak? Więc mi to nie przeszkadza, ale może komuś przeszkadza. Tam na tyle jest prosty to do interpretacji ten angielski, że chyba ma każde, nie będzie to przeszkadzało większości osób. No i co może już nie jest dotykowy. Tylko już mamy jeszcze na przyciski obsługiwane tak trochę staromodnie, bo jak powiem, sama ten konstrukcja jest dość stara, ale jak? Tak? Bo osobiście nie wiem, po co tu jakieś większe bariery są potrzebne w tym. Bo oczywiście można by się czepiać jakichś tam detali, na przykład, że wilgotność też nie jest dobrze interpretowana, bo też wilgotność też jest bardzo ważnym parametrem, bo na przykład zbyt suche powietrze wpływa na to, że podrażnia nam śluzówki, my jesteśmy bardziej podatni na infekcje, tak? Ale to często Wam mówią, że 40%. No ciężko w zimie utrzymać te 40% szczerze i taką graniczną, z tego co widzę, jest dla naszego komfortu i zdrowia granicą to jest takie 30-35%. Aż poniżej tego 30% wilgotności to już jest źle. Także po tych 7 latach nadal ze 2-3 godziny trzyma. Tak, jak był nowy, to tam do 5-6 godzin trzymał na baterii przy włączonym wyświetlaczu, więc w sumie to jest bardzo dobrze, że ta bateria jeszcze po tylu latach w ogóle trzyma. Tak, tu ciągle odłączony mam od miernika i ciągle od zasilania, a normalnie ciągle go trzymam podłączony do zasilania, więc ta bateria daje radę, nie degraduje się, ale jak był nowy, to powiedzmy tam szału nie było tych takich tam 5-6 godzin trzymał, co inne mierniki potrafią o wiele dłużej potrzymać, ale to i tak jest dobrze, tak? Przede wszystkim ta trwałość. Kolejna taka rzecz, że może generować minimalny hałas, bo tutaj ma taki w środku malutki wiatraczek, który tam miesza, to pobiera, próbkuje powietrze do pomiaru i ten wiatraczek czasami w nocy można słychać. Mi to tak, ja jestem bardzo wyczulony na ten i mi to bardzo nie przeszkadza. Jestem bardzo wyczulony na szum, ale słychać czasami tam mikroskopijny, żeby się ktoś tam nie zdziwił, że czasami coś tam potrafi zabuczeć. Ale to jest dla normalnych ludzi, przy normalnym użytkowaniu niesłyszalne. Ale zgłaszam tylko. Jakość wykonania oczywiście bardzo dobra. Trwałość bez zastrzeżeń. Pobór energii to jest jakieś tam 2,5 W przy włączonym wyświetlaczu, tak przynajmniej gdzieś z moich pomiarów gdzieś wychodziło. Więc to też no, nie ma zbyt dużo, tam 1,5 przy wyłączonym wyświetlaczu. Oczywiście fajnie można zrobić w ustawieniu harmonogram, że w nocy się wyłącza wyświetlacz. Po 22 wyłącza się wyświetlacz, żeby nam nie świecił na przykład w nocy, jak mamy na przykład w sypialni. I tyle, więc polecam ten miernik. Oczywiście jak kogoś nie stać, nie żal wydać 1400, polecam taki mierniczek Diemren 125, link też macie w opisie, więc bardzo go polecam. Tamten, jako tańszą alternatywę, to jest naprawdę dobra, za około 200 zł na AliExpress można mieć naprawdę brać w ciemno, bo naprawdę polecam Wam, żeby mieć ten badanie jakości powietrza w domu, szczególnie jeżeli chodzi o wentylację, bo to jest bardzo niedoceniony parametr w domu. A ten miernik to też właśnie byle gdzie go nie można dostać, bo na stronie producenta AirVisual lub na Amazonie jest. Też możecie zobaczyć link, na Amazonie chyba trochę taniej jest. Można go około tam 1400-1500 zł, w zależności tam od kursu dolara i te sprawy można go mieć. Więc na Amazonie ciągle jest to dostępne. I tyle.